Siemanko, siemanko, z tej strony Piotrek, Tuba Wyszkowa. Dzisiaj młodzi matematycy zebrali się w gimnazjum numer jeden w Wyszkowie na wojewódzkim maratonie matematycznym. Zobaczmy, jak im poszło.
Dzwonek na lekcję już dzwoni. Czy wiecie, czego znakiem to jest? Matmy lekcja się zaczyna. Nie mogę doczekać się. Kiedy rozwiążę pierwsze zadanie? Kiedy odpowiem na pierwsze pytanie? Tak, tak, rozpiera mnie energia, bo matmy czar mnie całego opętał. Jeśli spojrzysz na to tak jak ja, tak jak ja, to zobaczysz całkiem inny świat, inny świat, świat pełen cyfr, pierwiastków, ciągów i zabawy nie z tej ziemi. Więc powiedz, matematyka kręci mnie, to matematyka, bo to matematyka kręci mnie, to matematyka.
Chyba sobie żartujesz teraz, puknij ty się w głowę, w głowę i zejdź w końcu na ziemię, ziemię, zanim twój mózg szkoła wypierze. Przecież nie ma nic gorszego od ciągu geometrycznego, pierwiastków, logarytmów, kosinusów, no i hmm, funkcji wykresu.
Nie mów tak, to nieprawda. Gdybyś tylko chciała, to byś od...
Spotykamy się w dniu dzisiejszym na ósmej edycji naszego maratonu. Typu konkursy przedmiotowe są doskonałą jakąś okazją do mobilizowania, motywowania naszej uzdolnionej młodzieży do rozwiązywania zadań związanych z danym przedmiotem. No, w tym przypadku chodzi to tu o królową nauk, prawda, jaką jest matematyka. Zachęcają także i samych nauczycieli do, do, do jakiejś twórczej pracy z uczniami.
Nie jest bowiem prawdą to, co czasem słyszycie pewnie jeszcze od swoich kolegów, że matematyka w życiu się nie przydaje. Przydaje się i to bardzo, tylko należy potrafić tą wiedzę wykorzystać. Wszystkie, albo może duża część przecież zawodów technicznych, inżynieryjnych, dobrze płatnych, a więc również w waszym leżących interesie, żebyście je zdobyli, jest związana przecież z matematyką.
Dlaczego matematyka jest królową nauk?
Matematyka uczy logicznego myślenia, więc y, sposobu rozwiązywania problemów. Zatem wszyscy, że tak powiem, ludzie, czy mają uzdolnienia humanistyczne, czy informatyczne, czy matematyczne, jeżeli korzystają z tej umiejętności logicznego myślenia, Łatwiej im rozwiązywać problemy. Natomiast bez tego, no wydaje mi się, że ten sposób jakby rozumowania jest dla humanistów no, trudniejszy. Dlatego no tak wszyscy mówią, że, że jest królową nauk. No, można się z tym nie zgodzić. Natomiast ja uważam, że jest to dobre hasło.
Jak wiedza gimnazjalistów, jeżeli chodzi o matematykę?
No, nie jestem aż tak bardzo zadowolona, bo są uczniowie, którzy się uczą, jest ich garstka. Kiedyś było więcej, kiedyś bardziej zależało uczniom, żeby dostać się do jakiejś prestiżowej szkoły, zdobyć jakiś fajny zawód, a teraz tych szkół jest bardzo dużo, także są tego zdania, że i tak mogą się nie uczyć, a i tak dostaną się do takiej szkoły, jaką, do jakiej chcą.
Powiedzą mi panie, w języku polskim jest takie zjawisko jak dysleksja. Czy w matematyce jest podobne zjawisko?
W matematyce jest bardzo podobne. Dyskulia, coś takiego. Uczniowie mają problem z rozwiązywaniem zadań.
Jak trudne są zadania?
Podzielone są na dwie części. Ta część, która się w tej chwili rozpoczęła, jest łatwiejsza. Są to zadania zamknięte, gdzie uczniowie tylko mają podać odpowiedź w postaci A B C D, która odpowiedź, więc moim zdaniem taka część jest łatwiejsza, ponieważ przy rozwiązywaniu można korzystać tak jakby z czterech odpowiedzi i logicznie myśląc właśnie dochodzić do poprawnego wniosku, która odpowiedź jest jak najbardziej poprawna. Nie zawsze trzeba tracić czas na rozwiązanie i komisja konkursowa nie sprawdza w tym momencie rozwiązania.
A druga część?
A druga część po przerwie są to zadania otwarte, trudniejsze, wykraczające poza podstawę programową gimnazjum. No i tutaj no, na pewno przy sprawdzaniu tych prac wyłapiemy tych matematyków takich z pasją, którzy potrafią na przykład swoimi jakimiś drogami dojść do rozwiązania.
Królowa nauk, matematyka, następcy tronu dziś poszukuje, śledzi i węszy, ciągle podgląda, wyścig umysłu dzisiaj zarządza. Maraton, maraton, długa przygoda, wytężaj umysł, czasu tracić szkoda. Maraton, maraton, długa przygoda, wytężaj umysł, czasu tracić szkoda. Tęgie umysły tutaj przybyły, Z lepszych, sami wybrani, mieczem długopis, tarczą zaś wiedza, do boju stańcie, dystans już czeka. Maraton, maraton, długa przygoda, wytężaj umysł, czasu tracić szkoda. Maraton, maraton, długa przygoda, wytężaj umysł, czasu tracić szkoda. Jeden jest problem matematyczny, zwycięzca tylko jeden może być. To ty zwyciężysz, puchar dostaniesz, dyplomem zaś upiększysz swą ścianę. Maraton, maraton, długa przygoda, wytężaj umysł, czasu tracić szkoda. Maraton, maraton, długa przygoda.
Jak tam grupa młodych, genialnych matematyków po konkursie?
Dobrze.
Wspaniale. Dobrze było.
Fantastycznie było. Jak wrażenia po konkursie?
No chyba dobrze, no wypadł nawet dobrze, chociaż nie wszystko było takie łatwe. Myśleliśmy, że będzie trochę łatwiej, no ale nie było też tak najgorzej.
A powiedz mi, ty, e, ty jesteś z pierwszej klasy gimnazjum.
Tak, z pierwszej klasy.
I jak? Lubisz matematykę, powiedz mi?
Mm, lubię, jest to jeden z moich ulubionych przedmiotów w szkole.
A czy to twój ulubiony przedmiot?
Nie.
A który?
Mój ulubiony jest chemia.
Chemia? No, z chemii jestem kiepa. A twój? Matematyka?
No jeden z, jeszcze geografia.
I powiedzcie mi, czy planujecie przyszłość, karierę przede wszystkim z matematyką?
Znaczy no dalsza szkoła raczej o profilu matematycznym, a potem zobaczymy jeszcze.
Jak po konkursie?
Ogólnie nie było takie proste.
Było ciężkie?
No też nie takie ciężkie, średnie.
Ale szóstkę będziesz miała.
No myślę, że tak.
No przecież. Jak wrażenia?
A mi się bardzo podobało, byłam pierwszy raz, ale no tak sobie mi poszło. Zamknięte były łatwe, ale otwarte już gorzej.
A co ci się podobało?
Co mi się podobało? Może obiad <laughs> był dobry.
A co było właśnie na obiad?
Był mielony i pomidorowa. No, a dobre było.
Ta szkoła robiła. Jak wrażenia?
No ogólnie to bardzo fajne, bo była bardzo miła atmosfera. Dobrze się bawiliśmy, śmiesznie było. No ale ogólnie to trochę trudny był bardzo test. No, ogólnie.
Ale trochę czy bardzo?
Yy, trochę.
Trochę. Jak wrażenia?
Bardzo dobry, pozytywny. Ogólnie było fajnie, tak jak koleżanki mówią, przyjemna i śmieszna atmosfera. Wesoło.
Witamy uczniów gimnazjum imienia Obrońców Westerplatte. Jak wrażenia?
No, trudne trochę było.
Trudne?
No, trochę.
Poradziłeś sobie?
No radziliśmy sobie, tu starsze koleżanki nam pomagały.
Jak poszło z zadaniami?
I myślę, że dobrze, tak. Mało zadań zostało niewykonanych.
Z, czyli prawie ze wszystkim sobie poradziłeś.
Tak.
Z którym zadaniem nie dałeś rady?
Nie dałem rady na przykład z zadaniem o wahadle.
A jaki problem z wahadłem był?
Nie mogłem wyliczyć, jak ją, jaką odległość przebywa wahadło w ciągu godziny.
Jak wrażenia po konkursie?
Całkiem dobrze.
A z której klasy jesteś?
Z drugiej.
Jakie najcięższe zadanie?
Wszystkie.
A jakieś rozwiązane?
O tak, wszystkie.
Jak wrażenia?
No myślę, że dobrze. Najłatwiejsze były zadania otwo- e, zamknięte, ale otwartymi było gorzej. Ale większość rozwiązaliśmy.
Ale też nie były najgorsze.
Większość rozwiązaliśmy.
Poradziłeś sobie?
Tak. Zadania nie były takie trudne, jak się spodziewałem.
Czyli byłeś przygotowany jeszcze na wyższą półkę?
Tak.
Ja to bardzo marzyłem zawsze być księdzem.
Nie gadaj.
No naprawdę.
Ja myślałem, ja myślałem, że ty będziesz kandydował na prezydenta bardziej.
O, absolutnie, w żadnym wypadku.
A dlaczego?
W ogóle mnie to nie interesuje.
Ale wiesz, że prezydent musi liczyć.
No tak, ale taki zawód to zupełnie nie wchodzi w grę tutaj.
A dlaczego ksiądz?
O, ciekawi mnie to bardzo. Y, I teraz, teraz jestem ministrantem i bardzo lubię chodzić do kościoła. Dlatego w przyszłości myślałem o, o, tak, no, o byciu księdzem, kapłanem.
Ale wiesz, że, że ksiądz nie może mieć żony.
A mnie to nie przeszkadza.
I z wywiadem też sobie bosko poradziłeś.
Tak, dziękuję.